Cześć wszystkim. Dzisiaj w inny, zaczynamy z innego miejsca, bo jestem jeszcze w pracy. Zostało mi jakieś trzydzieści minut. Pewnie ucieknę troszeczkę wcześniej. E, plan na dzisiaj. Przyjechały mi poławiacze od Kacpra, które wyglądają świetnie. Przy, przy, przyszła też mi już farba, e, więc zamierzam je troszeczkę zabezpieczyć od zewnętrznej strony, bo kawał świetnej roboty, a nie chciałbym, żeby e, za szybko je e, woda skorodowała. Skorodowała, żeby po prostu drewno nie zgniło. E, są to poławiacze dennicowe, więc e, włączam i wyłączam je po prostu tym wylotkiem. Zobaczycie, tam jest taka przekładka. Pewnie już gdzieś coś podobnego widzieliście, ale, ale na, na rynku nie idzie tak kupić takich poławiaczy, szczególnie w Anglii. Są tylko takie poławiacze dennicowe, nawet od, od łysonia, które musicie ściągnąć całą dennicę lub założyć. E, tak więc zamierzam je dziś pomalować, jutro założyć, w piątek włączyć, w piątek i na całą sobotę, bo ule, ule są pełne pierzgi, więc myślę, że, e, że, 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 że dwa dni poławiania pyłku to tak naprawdę niewiele. E, zobaczę, będę eksperymentował, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Właśnie, pokażę Wam, nie wiem, czy widzicie. Tak odbiegam od tematu. Za mną kurczaki. Zrobię takiego troszeczkę luźniejszego vloga. E, pokażę Wam tam proces, jak malowałem te poławiacze. E, przyjdą mi też matki jutro, więc dziesięć matek, więc będę je poddawał i, i też pokażę Wam pewnie coś z tego. Złożę taki e, dłuższy odcinek i, i dajcie znać, czy, mi się, czy Wam się podoba. Trzymajcie się i do zobaczenia za chwilę. Właśnie zobaczyłem, że nie przyjechała farba. Ale pokażę Wam w tym czasie poławiacz. Eee, ten jest otwarty. To są Andrzeja poławiacze. Tutaj tak jedną ręką. O, przepraszam. To w sumie musiałbym być z tej strony i z tej. Tak więc e, tutaj widzicie, pszczoła przechodzi przez to, później musi przejść przez tą kratkę. Kratkę chyba można zamocować, ale nie trzeba. E, teraz poławia. Tak nie poławia. W sumie można byłoby też ściągnąć to całkiem. Nie, wtedy część pewnie przejdzie przez tą szparę, więc e, można tak włożyć i już nie poławia. Tak więc super. E, pokażę Wam szybko, jak to wygląda od tyłu. Poławiacz ma taką szufladę i ma szufladę do poławiania pyłku, która jest tutaj na tej kupce z taką moskitierą. Myślę, że wystarczająco głęboka, tak jak widzicie. Nie wiem, chyba to jest dwa i pół centymetra, ale nie jestem pewien, już nie pamiętam. Jedną ręką się. O, nawet jedną ręką się wkłada. Tutaj nie powinny kitować, bo nie mają jak, ale tak. Szufladka jest, poławia się.
O! Wszystko przelatuje ładnie przez siateczkę. No ale dobra, teraz czekamy na, na spray, bo myślałem, że przyszedł, nie przyszedł. Tutaj chcę je tak ładnie z boku przelecieć, z przodu, z każdej strony i od dołu. A te tutaj części zostawię tak jak są. Myślę, że jakiś tam propolis i tak dalej, zakonserwuję to drewno i będzie gitarka. Dobra, do następnej wrzutki już za chwilę. Loty pszczół, jak widzicie, raczej bardzo ograniczone. Mamy godzinę około piętnastej trzydzieści. Pogoda jest, jak widzicie, bez szału. Pszczoły tam dosłownie pojedynczo wlatują i wylatują. No ale trudno, nic nie zrobimy. Dzisiaj mamy co? Środę. Jeżeli mi ta farba w końcu przyjdzie, to je dzisiaj pomaluję jakimś cudem. A w piątek wieczorem założę. W piątek wieczorem i tak mam przegląd. Nie, przegląd mam jutro. Bo muszę, znaczy tylko kilka uli, bez y, tych uli, w których poddaję matkę. E, przyjeżdża aż dziesięć matek, więc to muszę zrobić taki troszeczkę grubszy przegląd. No dobra. To ja czekam dalej na spray i w kontakcie z wami. Hej. Tak swoją drogą miodarka sprzedana. Eee, kupiłem za trzysta pięćdziesiąt, sprzedałem za dwieście pięćdziesiąt. Podziałała co? Jeden, dwa sezony? Ale ważne, że poszła. Muszę sobie tutaj rozpakować. Solidnie zapakowane. Jedną ręką to nie robota, ale... Oj! Zaraz narobię bałaganu. Dobra, później sobie je powyciągam. I malujemy. Hurtowo. Dobra, rozpalamy podkurzacz. Przyszły matki. Buckfasty. Rozpalam odkurzacz tutaj nowym paliwem. Od Kaspra dostałem taki gratisik do sprawdzenia. Tam chmury ciemne. Jest taki niespecjalny dzień na zaglądanie do pszczół, ale no kurde muszę, bo jak dzisiaj to nie wiem kiedy.
Dobra. Tutaj są poławiacze gotowe. I za chwilę plan jest taki, że wrzucam poławiacze do dwudziestu pięciu najlepszych uli i wrzucam matki tam, gdzie potrzeba, tak więc za jednym zamachem postaram się wszystko załatwić i pokazać co nieco. Dobra, i lecę. Nie wiem, ile będziecie widzieć, ale coś tam zobaczycie. Tutaj ściągam praktycznie od razu korpusy. Dwie miodnie w miarę pełne. Tutaj ta jest dopiero niedawno dodana, więc no jeszcze nie ma za wiele, ale pszczoły są, więc nie jest tak źle. Muszę im dymnąć troszeczkę. Muszę w tym ulu koniecznie muszę sprawdzić, czy nie ma mateczników, bo to jest jest tak, bo to jest matka, która która, która za wszelką cenę chciała się wyroić. Już chyba trzy przeglądy były mateczniki, więc dziś chyba już, jeżeli będą znowu, to odkład. I już widzę, że coś jest. A, aha, tak, tutaj coś jest. Tu jest od razu matulka, więc, więc dam ją na bok, bo możliwe, że zaraz ją będę zabierał do odkładu. Odkł- co tutaj mamy? Miseczkę bez niczego, wszędzie jajka, więc nie przestała nieść jajek. Miseczka pusta. Miseczka pusta. Okej. No, tutaj dostały całe ramki, one są suchutkie, całe wypełnione jajkami. Dosłownie po brzegach tam troszeczkę parę kropelek. E, nie widać na razie mateczników, super. O, pełny czerwi, zobaczcie, deseczka. Brzegi, po brzegi. Tutaj jest miseczka pusta. Chyba wyszła ze stanu rojowego. Ona była i to tak dobrze w stanie rojowym, mimo to <clears throat> przyniosły sporo miodu. Oho! Tu już mamy matecznik. Eee, to trzeba będzie coś zrobić. Matecznik rojowy. Może jeszcze sobie to przedłużę, bo mi się kurde nie chce teraz robić odkładu w taką pogodę. Ja tutaj mam jak najszybciej przelecieć. Tu mamy kolejny matecznik, zobaczmy. Nic w nim nie było. Tu jest kolejny. Pusto. Pusto. No dobra.
Prawdopodobnie już postanowiła, że chce się wyroić i nic jej nie zrobię, ale spróbuję. Jeszcze chyba raz. Dobra, tutaj to wygląda tak, że nie chcę im, im już dmuchać, żeby nie zeszły za bardzo na dennicę, bo trochę ich może poginąć wtedy. Może was postawię w innym miejscu, żebyście mogli to widzieć lepiej. Będziemy zakładać. Czyli tak, biorę dennicę. Muszę ściągnąć korpus. Ściągnę dennicę. Mierzyłem pszczoły. Dobra, teraz pierwsza przymiarka. Jeszcze nie zakładałem tych dennic nawet, tak na próbę. Tu pasuje, tu pasuje. Tu pasuje, tu pasuje. No co by miało nie pasować? Dennice są po prostu nieziemskie, więc wszystko będzie pasować. Matkę mamy na boku, ale wrzucamy ją. Tutaj jest matuczka gdzieś. Leci mateczka z powrotem. A ja co? Zakładam kratę. Pszczoły będą teraz chwilę błądzić. Ja jeszcze tutaj założę beleczkę za chwilę. Szczepię te pszczoły. Założę korpusy i lecimy. Za chwilę nagram resztę. No i udało się. Na pasiece znowu wielki bałagan. Wszystkie denice wyleciały, pszczoły sobie już z nich zleciały. E, padła mi bateria, tak więc nie mogłem wam pokazać więcej. E, więcej, ale tak to wygląda, widzicie? Wszystko pod kolor, ładnie. Pszczółki już wchodzą. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie, ale pszczółki już wchodzą. E, nie wszystkie beleczki pomalowałem, na niektóre nie starczyło jeszcze farby. Tutaj są jeszcze niepomalowane. Tutaj dennice stare. Muszę je pozbierać, wyczyścić i, i pozakładać do uli, w których nie mam, do których nie ma dennic. Tutaj się jakieś pszczoły zebrały. No, a chodźcie zobaczymy do tyłu, bo w sumie z pierwszego ula, do którego założyłem dennicę, mógł się już złapać jakiś pyłek.
A, tutaj ten ul był jako pierwszy. Czekajcie, tutaj mój rysik położę. O. No, są pierwsze. Pierwszy pyłek, ale to wiecie. Ile? Pół godziny. Pszczoły prawie nie latają, więc jakby nie ma co więcej oczekiwać. Jutro już jest lepsza pogoda, więc może e, złapiemy więcej, a w sobotę powinna być już rewelacja z pogodą. E, więc powinienem już tego troszeczkę nałapać. Znowu bałagan. Kurczę, muszę się za to sprzątanie wziąć. Ale co? Nie ma wyjścia. Tutaj parę ramek już z węzą przygotowanych, bo mam zamiar do niektórych uli założyć nadstawki w sobotę. Znaczy dołożyć. No, ale fajnie. Lotów praktycznie nie ma. Zimno. Rzepak. Rzepak to już w sumie zielony. Zostały klony, kasztany, które dobrze kwitną. I to będzie generalnie chyba koniec. Jeszcze jakieś tam dzikusy kwitną, takie białe kwiatki. Nie wiem, co to jest. Eee, gdzieś to tutaj widziałem. O, to tutaj. Eee, na to pszczoły widziałem, ładnie oblatują. To jest teraz w takim szczycie kwitnienia. O, tutaj widzicie. Ale to będzie chyba wszystko. Dobra. E, pokażę jutro, jak, jak dużo złapały pyłku. O, tutaj muszę wsadzić korek, bo pszczoły będą pewnie chętnie wchodzić tym wejściem, jak nie będzie korka. E, jutro postaram się nagrać, ile złapały, albo w sobotę. I dodam wam odcineczek. A wy się trzymajcie i hej. Dobra, jesteśmy dzień po. Minęło już prawie pół dnia. Zobaczmy, co się nazbierało. No, tu już jakaś ilość jest. Ładnie. Zobaczmy, jak pszczoły sobie przechodzą. Swobodnie. Widać, że nie sprawia im problemu przejście przez, e, przez wylotki. No, super. Zaraz sprawdzę ich więcej. Ale jeszcze się przejdźmy. Wszystko ładnie lata.
No i chodźmy. Sprawdźmy na przykład ten niebieski. Bo tam ładnie widziałem, oblatują. Trochę pszczoły się nazbierało. O, ładnie. Ładnie, ładnie. No pszczółki, ruszcie się stąd. Super, polawiacze działają. Zobaczymy, ile się nazbiera do, do niedzieli. Ja myślę, że już ten odcinek puszczę cały na YouTube'a, a w niedzielę zobaczymy, ile będzie po dwóch dniach we wszystkich szufladach. Po prostu przejdziemy się z wiaderkiem i zbierzemy e, tyle, ile jest. Dobra, trzymajcie się. A nie, może jeszcze wam pokażę, jak to działa. Kurczę, chociaż nie za bardzo, bo jak ściągnę, chciałem pokazać wam, jak to się ściąga i zakłada. No ale co tutaj do pokazania, w sumie nie ma za wiele, ale jak wyciągnę, to zgnio- mogę zgnieść jakieś pszczoły, nie? O, wyleciały. No, chodzi o to, że nie chciałem... E... Teraz muszę to, kurde, zostawić już. Nie mogę włożyć tego z powrotem. No dobra, ja kończę. Trzymajcie się, hej.